Minęła godzina 11. Witam wszystkich na otwarciu ofert na zadaniu prowadzonym pod nazwą Wykonanie w formie zaprojektuj i wybuduj zadania pod nazwą Utwardzenie dróg na terenie gminy Goleniów płytami prefabrykowanymi, żelbetowymi i wielootworowymi. Biorąc pod uwagę sytuację epidemiologiczną, sesja jawnego otwarcia ofert jest prowadzona w formie online, bezpośrednio transmitowana do sieci. Zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację zadania kwotę w wysokości 1 200 000 złotych. Za chwilę otworzymy oferty, odczytamy nazwę i adres wykonawcy, cenę oferty oraz termin gwarancji, formę płatności opisaną w ofercie. Bardzo proszę, prezentuję ofertę pierwszą. Otwieramy ofertę pierwszą. Wykonawca Progeo Paweł Symonowicz, 72 100 Goleniów, ulica Wawrzyniaka 3. Oferuje wykonanie zadania za cenę. Cena ryczałtowa dla zamówienia podstawowego 985 250 zł 91 groszy. Cena ryczałtowa dla zamówienia objętego prawem opcji 1 146 042 zł 66 groszy. Termin realizacji zamówienia 190 dni od dnia podpisania umowy. Jest to termin do realizacji zamówienia podstawowego, a termin realizacji zamówienia objętego prawem opcji w momencie uruchomienia opcji 190 dni od dnia uruchomienia zamówienia objętego prawem opcji. Gwarancja i rękojmia. 36 miesięcy rękojmi za wady wynikające z dokumentacji projektowej, licząc od dnia odbioru końcowego prac i podpisania bez uwag protokołu odbioru.
56 miesięcy gwarancji na wykonane roboty, licząc od dnia odbioru końcowego robót i podpisanego bez uwag protokołu odbioru. Okres rękojmi dla tego zakresu będzie równy okresowi oferowanej gwarancji. Warunki płatności zgodne ze wzorem umowy będącym załącznikiem do specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Prezentuję ofertę drugą. Bardzo proszę otworzyć ofertę. Wykonawca Stern Dawid Chudziak, Żółwia Błoć 45C, 72 100 Goleniów. Oferuje wykonanie zadania za cenę ryczałtową dla zamówienia podstawowego 1 157 250 zł i 43 groszy. Dla zamówienia objętego prawem opcji cena ryczałtowa wynosi 1 870 609 zł 53 grosze. Termin realizacji zamówienia podstawowego 190 dni od dnia podpisania umowy. Termin realizacji zamówienia objętego prawem opcji w momencie uruchomienia opcji 190 dni od dnia uruchomienia zamówienia obejmującego prawo opcji. Gwarancja 36 miesiące rękojmi zawady za wykonaną dokumentację projektową, licząc od dnia odbioru końcowego prac i podpisanego bez uwag protokołu odbioru. 60 miesięcy gwarancji na wykonane roboty, licząc od dnia odbioru końcowego robót i podpisanego bez uwag protokołu odbioru. Okres rękojmi będzie równy okresowi oferowanej gwarancji. Warunki płatności zgodne ze wzorem umowy będącym załącznikiem do specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Prezentuję trzecią ofertę, która wpłynęła. Bardzo proszę o otwarcie tej oferty. Wykonawca Dromost Sławomir Serafin, ulica 3 Maja 44A, 72 200 Nowogard. Oferuje wykonanie zadania za cenę ryczałtową dla zamówienia podstawowego 1 317 643 zł 63 grosze. Cena ryczałtowa dla zamówienia objętego prawem opcji 1 613 429 zł 60 groszy. Termin wykonania zamówienia 190 dni od dnia podpisania umowy dla zamówienia podstawowego, a termin realizacji zamówienia objętego prawem opcji w momencie uruchomienia prawa opcji 190 dni od dnia uruchomienia zamówienia objętego prawem opcji. Gwarancja i rękojmia 36 miesięcy rękojmi za wady na wykonaną dokumentację projektową, licząc od dnia odbioru końcowego prac i podpisanego bez uwag protokołu odbioru. 55 miesięcznej gwarancji na wykonane roboty, licząc od dnia odbioru końcowego robót i podpisanego bez uwag protokołu odbioru. Okres rękojmi będzie równy okresowi oferowanej gwarancji. Warunki płatności zgodne ze wzorem umowy będącym załącznikiem do specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Informuję Państwa, że otworzyliśmy wszystkie oferty, które wpłynęły do komisji. O wynikach postępowania zgodnie z obowiązującym prawem wyniki postępowania pojawią się na stronie internetowej oraz będą przekazane dla wykonawców. Z sesji otwarcia ofert informacja niezwłocznie pojawi się na stronie internetowej Urzędu Zamówień Publicznych, przepraszam, Urzędu Gminy i Miasta Goleniów. Dziękuję bardzo.